Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na antenie telewizji Racjonalista T V. Moim gościem jest dzisiaj pan profesor Stanisław Obirek. Pan profesor Stanisław Obirek był przez dwadzieścia dziewięć lat księdzem katolickim. Konkretnie nawet można bardziej powiedzieć, bo jezuitą. To jest szczególny rodzaj księdza. Ale postanowił wystąpić z zakonu jezuitów oraz przestać być księdzem. I w związku z tym chciałbym pana zapytać, dlaczego pan to zrobił?
No, to jest rzeczywiście pytanie zasadne, bo tak jak pytano mnie przez kilkanaście lat, dlaczego jesteś księdzem, tak od dziesięciu lat spotykam się z pytaniem, dlaczego tym księdzem nie jestem. To jest, po pierwsze, myślę, że dla telewidzów to pytanie jest, jakby to powiedzieć, ma dwa, dwa wymiary. Jedna to, że na to pytanie odpowiada właśnie Obirek, były jezuita, a drugie, że problem byłych księży jest w polskich warunkach problemem czy tematem stabilizowanym. I ja spróbuję to siebie Państwu przedstawić jako taki case study, jako przypadek, który ilustruje szersze zjawisko. I może tak zacznijmy od początku. Gdy jako student teatrologii w Krakowie w ogóle się dowiedziałem o istnieniu jezuitów, bo nie wiedziałem wcześniej, że, że ten zakon jeszcze istnieje. Co ciekawe, poznałem istnienie zakonu, to może brzmieć jak żart, ale to jest prawda, z książki przeczytanej po rosyjsku, Czarna Gwardia Watykana. I mnie to <laughs> szalenie zaintrygowało. Potem dowiedziałem się oczywiście, że jezuici w historii Polski odegrali ważną rolę, czy Europy. No i potem się dowiedziałem, że istnieją ci jezuici. No i tak się złożyło, że w siedemdziesiątym szóstym roku wylądowałem w nowicjacie w Starej Wsi. No i to był w moim wypadku dość taki szybki wybieg, bo po siedmiu latach zostałem wyświęcony w Neapolu w osiemdziesiątym trzecim roku na księdza i do dwa tysiące piątego roku, czyli przez dwadzieścia dwa lata księdzowałem.
Nie będę Państwa zanudzać tym moim okresem księdzowania, bo jest to część jakby mojej biografii, ale część też historii Polski, tak, że od osiemdziesiątego trzeciego, dokładnie osiemdziesiątego piątego, kiedy już po studiach wylądowałem w Polsce, no robiłem to, co robią księża w Polsce.
To jest bardzo ciekawe, tak.
I to jest o tyle może nietypowe dla polskiego księdza, że ja część mojego życia przeży-, prze-, <laughs> przepędzałem na Zachodzie. I to, co mówiłem na Zachodzie, czy to, czego się nauczyłem na Zachodzie, dzięki moim profesorom takim jak Józef Fuchs, który pewnie większości z Państwa nic nie powie, a jeżeli ktoś się interesuje troszeczkę katolicyzmem, zwłaszcza okresu soborowego i taką encykliką bardzo niefortunną, Humanae vitae, to może wie, że jednym z ekspertów, który odradzał Pawłowi szóstemu ogłoszenie tej encykliki w takiej formie, był właśnie mój profesor, który za te swoje dorad-, doradzanie papieżowi został skazany na dziesięć lat milczenia. Ale mógł uczyć, na szczęście, i ja byłem jego uczniem i się dowi-, dowiadywałem tych różnych rzeczy właśnie, jak to różne dokumenty są pisane wbrew rozumowi, wbrew racjonalnym przesłankom i tak dalej. No i tego się uczyłem od moich katolickich nauczycieli i byłem przekonany, że Polska jak powietrza potrzebuje takiej racjonalnej refleksji w teologii. To chodziło też...
Ale to było, był pan za granicą, czyli w, no po drugiej stronie kurtyny, w innym świecie.
Ale przyjeżdżałem, no tak, ale, ale, ale przecież korespondowałem, nie, nie było jeszcze maili, ale pisałem listy, przyjeżdżałem do Polski, dzieliłem się tym swoim entuzjazmem nowej teologii posoborowej.
Czy miał pan świadomość różnicy, która panowała wówczas?
Wie pan, nie, nie miałem świadomości tej różnicy, dlatego że jako ksiądz tak naprawdę miałem bardzo dużą swobodę. Ja byłem duszpasterzem akademickim, więc miałem tą swoją grupkę studentów, którzy przychodzili do duszpasterstwa akademickiego. Rozmawialiśmy na różne tematy i ja to, co teraz panu <laughs> opowiadam i państwu, to tym studentom opowiadałem, tak? W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy nastąpiła zmiana u nas systemu, mnie się wydawało, że to jest ten moment, kiedy nie będzie już tylko, nie tylko fizycznie tej e, żelaznej kurtyny, ale też duchowo, że będziemy ze sobą dialogować, rozmawiać, że ten Kościół posoborowy stanie się tutaj częścią też polskiego e, pejzażu intelektualnego i duchowego. I to było moje wielkie rozczarowanie, że właśnie w latach dziewięćdziesiątych Z kulminacją w dwutysięcznym roku, kiedy kardynał Ratzinger z podpisem Jana Pawła drugiego opublikował taki niefortunny, szkodliwy dokument, deklarację Dominus Jezus, ogłaszając wbrew temu wszystkiemu, co ja się nauczyłem, co moi nauczyciele mi mówili, że ekumenizm, dialog międzyreligijny to już jest nasz chleb codzienny, i nagle co w tym dokumencie czytamy? Że tylko w Jezusie Chrystusie i tylko w Kościele katolickim zbawienie jest możliwe. Wszyscy in-, wszystkie inne kościoły są jakoś tam yy, z defektami. No więc to był rzeczywiście szok. Ja oczywiście ben, by, byłem no, całym sobą księdzem, jezuitą. Dla mnie ślub posłuszeństwa był bardzo ważny, ale jednak racjonalnie rozumiany. Dlatego byłem posłuszny, bo byłem przekonany, że moi przełożeni nie będą mi absurdalnych rzeczy nakazywać. I, i, i to, co poznałem dzięki jezuitom, czyli tą właśnie najnowszą teologię racjonalną, gdzie się uczyłem, że autonomia moralna wierzącego jest tożsama z autonomią moralną niewierzącego, bo musimy nasze decyzje moralne umieć tak uzasadnić, że ona dla każdego jest jasna. I wtedy właśnie od dwutysięcznego roku, myślę, to o, o co pan pyta, do mnie dotarło, że ja żyję w innym kościele. Że tutaj ślepe posłuszeństwo to nie jest tylko to, co czytałem w Czarna Gwardia Watykana, tylko właśnie to jest dzisiejszy, dzisiejsza rzeczywistość polskich księży, którzy muszą słuchać biskupów czy przełożonych, dlatego że oni są przełożonymi biskupami, a nie dlatego, że, że to, co nakazują, jest sensowne. No i przez pięć lat ta świadomość, że powody, dla których wstąpiłem do, do zakonu jezuitów i powody, dla których zostałem księdzem jezui-, katolickim, zostały właściwie no, pozbawione jakiegokolwiek uzasadnienia. I odejście w dwutysięcznym piątym roku, tutaj muszę Państwu powiedzieć, że oczywiście, że to nie tylko było ten szok z doktryną właśnie taką w najgorszym tego słowa znaczeniu dogmatyczną i nieczułą na żadne przesłanki, ale w momencie, kiedy człowiek się źle czuje w jakiejś instytucji, pojawiają się nowe perspektywy i wtedy pojawiła się oczywiście w moim życiu kobieta, która jest dzisiaj moją żoną i ona była tym decydującym powodem, dla którego wystąpiłem. Więc ja nie, nie, nie widzę powodu, żeby to ukrywać, że celibat dla wielu księży decydujących się na wystąpienie jest ważnym powodem, ale myślę, że on się pojawia w momencie takiego dyskomfortu intelektualnego i, i duchowego w szerokim tego słowa znaczeniu.
Mhm. Ważnym powodem.
Więc odpowiadając teraz już krótko na pańskie pytanie, dlaczego wystąpiłem w dwa tysiące piątym roku, to po pierwsze dlatego, że się zakochałem w cudownej kobiecie, a po drugie ta miłość do kobiety pojawiła się w momencie, kiedy moje przywiązanie do Kościoła było praktycznie równe zeru. Już wtedy yy, uważam to za, jako człowiek wierzący po swojemu, dar opatrzności, że pojawiła się kobieta, która mnie ułatwiła mi tę, tę decyzję.
Znak.
I tak to jest dzisiaj. Od dziesięciu lat jestem człowiekiem wolnym, człowiekiem szczęśliwie żonatym. I rozmawiamy sobie o tym jako o pewnym kulturowym zjawisku socjologicznym, które mam tego świadomość głęboką i to chciałbym Państwu też powiedzieć, że los byłych księży nie jest zawsze taki łatwy jak mój. Przede wszystkim dlatego, że ja wystąpiłem jako człowiek akademicko samodzielny. Byłem profesorem habilitowanym już wtedy, więc znalezienie pracy było łatwiejsze. Znacznie trudniej jest, nawet kolegom, których znam z doktoratami, znaleźć pracę, zwłaszcza w Polsce.
Czy chciałby pan przez to powiedzieć, że są inni księża, którzy wystąpiliby z, ze stanu duchownego, gdyby tylko mieli jakąś pomoc w tym świecie takim pozakościelnym?
No, myślę, że to nawet ja bym tego tak nie stawiał, czy, czy łatwiejsze sposoby ułożenia sobie życia po wystąpieniu z zakonu czy kapłaństwa, że to by ułatwiło. Ja tylko chcę powiedzieć, że bo mamy w tej chwili, na szczęście żyjemy w okresie globalizacji, tak? Więc mamy skalę porównawczą dość szeroką. Polska jest rzeczywiście takim jednym z wielu kościołów katolickich. I moim ulubionym przykładem są Stany Zjednoczone, gdzie katolicyzm no, jest ważny, ale jest jednym z kilkudziesięciu wyznań chrześcijańskich i jedną z wielu religii. I tam wystąpienie księdza nie stanowi, tak jak tutaj, tematu tabu. Znam wielu byłych jezuitów, którzy dalej uczą na, na, jedny, na uczelniach jezuickich, których jest tam trzydzieści kilka uniwersytetów prowadzonych przez jezuitów. Czyli ta decyzja jest po prostu tak samo jak zmianą, jak z decyzją opuszczenia zakonu jest tak, tak porównywalną do zmiany zawodu, do zmiany zainteresowań, tak? Podobnie z księżmi, którzy, którzy rezygnują, czy z zakonnicami, z kapłaństwa, one dalej funkcjonują społecznie. Jest aprobata dla takiej zmiany.
Natomiast w Polsce jest rodzaj takiego, jakby to powiedzieć, no ja jestem stygmatyzowany od razu jako zaprzaniec, zdrajca, wyrodek, ten, który się z, sprzeniewierzył powołaniu i tak dalej. Zilustruję to na przykładzie. Kiedyś dziennikarz Onetu, zbulwersowany, że ja poparłem Magd- Wandę Nowicką, dzwoni do mnie, czy ja, czy napisał mi e-maila, czy ja mógłbym z panem porozmawiać, że pan tak radykalnie zmieniał poglądy. Przecież jeszcze kilka lat temu był pan księdzem, a teraz pan popiera ikonę antyklerykalizmu. Ja nie tylko, że się zgodziłem na rozmowę, ale mówię, proszę pana, ja nie zmieniłem poglądów. Poglądy zmienił Kościół. Kościół, który z instytucji wspomagającej ludzi stał się funkcją opresyjną. Także ja chętnie o tym porozmawiam i, i naprawdę obszernie <laughs> moje stanowisko uzasadniłem, ale pan redaktor z Onetu, pominę nazwisko, moją wypowiedź zredukował do minimum, żeby no, uniknąć ataku na Kościół. Bo tutaj, jeżeli się cośkolwiek mówi, i myślę, że państwo, słuchacze i, i, i widzowie naszej telewizji Racjonalista T V zdają sobie z tego sprawę, że tutaj mówiąc racjonalnie, nie mówi się racjonalnie, tylko atakuje się wielką, potężną instytucję, jaką jest Kościół katolicki. Otóż powinniśmy sobie uświadomić, że mamy prawo mówić w sposób racjonalny o naszych przekonaniach. Jeżeli ktoś nas stygmatyzuje, że my kogokolwiek atakujemy, to trzeba powiedzieć, nie przemierzając, używając słów Jezusa, jeśli źle mówię, to mi to wykaż, a jeśli dobrze, to posłuchaj. Na tym to polega. I mi się wydaje, że w Polsce nastąpiła jakaś, jakaś okropna degrengolada dyskursu publicznego, że człowiek, który wypowiada się racjonalnie, jest atakowany jako e, psuj, jako atakujący, jako obrażający uczucia religijne. Tymczasem chodzi o przywrócenie funkcji słowu, które nazywa rzecz po imieniu. No, o, przepraszam za tę dygresję.
Bardzo dziękujemy, to bardzo piękna dygresja i tym bardziej chciałbym pana zapewnić i wszystkich państwa, że rozmowy w naszej telewizji są prawie niemontowane. Jeżeli montaż jakiś jest, to tylko kosmetyczny, natomiast puszczamy wszystko i cieszymy się, kiedy pada krytyka wobec największej świętości. Nie boimy się tej krytyki, a wręcz czujemy się w pewnym obowiązku tę krytykę przedstawiać, dlatego też zapraszamy tak znamienitą postać jak pana, pan profesor Stanisław Obirek. Jeszcze chciałbym jedną rzecz poruszyć, bo mówił pan o, o Kościele, który jest opresyjny, który jest niewyrozumiały, nietolerancyjny.
Czy ta, czy ta, ta postawa Kościoła ewoluowała? Czy to znaczy, że kiedyś było, było lepiej, że miał ten Kościół bardziej przyjazną twarz, powiedzmy w latach, nie wiem, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, a dzisiaj w, la, w latach już dwutysięcznych jest to, z tym gorzej? Bo mówił pan o takiej cezurze, która nastąpiła przez tę encyklikę nieszczęsną, gdzie to Kościół sobie samemu wyznacza jedyne prawo do odkrywania prawdy. Czy ten Kościół on staje się gorszy, czy on dryfuje w tym takim swoim dziwnym, dziwnym takim położeniu? I jest.
To jest ogromny temat. Chciałbym krót, krótko odpowiedzieć i w miarę precyzyjnie.
Więc pokrótce.
Wydaje mi się, że przypadek, znowu ten case study Kościoła katolickiego jest symptomatyczny dla y, instytucji religijnej, która zyskała poparcie polityczne. Y, na przykład w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku powstało państwo Izrael. Było to państwo, które powstało dzięki przede wszystkim inicjatywie, myśli Żydów syjonistycznych o bardzo sekularyzowanym światopoglądzie. Herzl, Ben Gurion, możemy wymieniać tu całą plejadę, to byli ludzie mało religijni, by tak powiedzieć, ale uznali, to jest w państwie żydowskim, tym założycielskim piśmie, książce Herzla bardzo wyraźne, zachować ten element religijny, rabinów i tak dalej. I tak to było na początku. Dzisiaj, jeżeli ktoś jedzie do Izraela, jest zaskoczony siłą małej partii religijnej, która ma ogromny wpływ na to, co w tamtym kraju się dzieje. To mi było potrzebne, żeby pokazać, że w Polsce dokładnie coś takiego się stało po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Instytucja, która była dla kogoś jak ja, urodzonego w małym miasteczku, wsi właściwie, w P G R-ze, więc w kołchozie, jak to kiedyś mówiono, więc jakby w rzeczywistości absolutnie socjologicznie wolnej od religii, był taką instytucją dobrotliwą, charytatywną. Chodziłem do przedszkola, gdzie były zakonnice, na msze, ale to był dodatek do mojego życia, bardzo taki śladowy i marginalny. I tak mi się wydawało, że taka jest funkcja religii, to znaczy gdzieś tam, jak ktoś chce, to chodzi do kościoła, świętuje, ale Kościół nie był obecny w przestrzeni publicznej. I ja, decydując się, o czym mówiliśmy już wcześniej, na kapłaństwo, byłem przekonany, że Łączy się z taką dyskretnie obecną w przestrzeni publicznej instytucją, gdzie się mówi głównie o, o religii, o Panu Bogu, może o misjach, o tym, co się dzieje w Chinach, w Japonii, bo tak jezuici gdzieś działali, ale w ogóle się nie wtrąca do polityki, w ogóle nie, nie zagląda nam do alkowy, do co się w łóżku dzieje. I nagle dzisiaj rozmawiamy pod koniec roku dwa tysiące czternastego, wydaje się, że ten Kościół jest wszędzie obecny, tak jak ci rabini w Izraelu, czy tak jak ajatollahowie właśnie w państwie islamskim, czy, czy w Iranie, czy w Iraku. Więc w tym sensie ja bym powiedział, że Kościół katolicki w Polsce nie jest wyjątkiem. Jest raczej regułą potwierdzającą pewien mechanizm, że jeśli społeczeństwo, bo to nie jest tak, że Kościół gdzieś tam z nieba spadł, społeczeństwo przyzwoliło na tą y, obecność, nadobecność, straszliwą obecność w każdym wymiarze naszego życia. I od nas zależy, Kościół ma tyle siły, ile my, my mu jej damy. Od nas zależy, czy Kościół wróci do tej pierwotnej funkcji właśnie dyskretnej obecności w sytuacji jakiejś właśnie granicznej, narodzin, śmierci, gdzie są ludzie religijni, którym jest potrzebny Kościół w takiej sytuacji, a nie będzie nam wyznaczał, na kogo głosować, jaką ustawę zatwierdzać i tak dalej, i tak dalej.
Jakie środki stosować w różnych przypadkach.
Właśnie, czy, czy, czy antykoncepcja jest dobra, czy niedobra, czy aborcja to jest grzech śmiertelny, że do, do piekła pójdziemy. Po prostu tym się Kościół nie zajmował. Kościół się zaczął tym zajmować wtedy, kiedy to się stało bronią polityczną. Więc upolitycznienie religii, uważam, jest największym nieszczęściem dwudziestego pierwszego wieku. I nie tylko chrześcijaństwa, judaizmu, islamu, buddyzmu, wszystkich religii. W momencie, kiedy dajemy przedstawicielom związków religijnych władzę, oni tę władzę nie tylko biorą, ale zawłaszczają całą przestrzeń publiczną. I zacytuję na koniec mojego ulubionego historyka katolickiego, Lorda Actona, który mówił o tym, że władza korumpuje, a władza absolutna korumpuje absolutnie. W przypadku religii właśnie z tym mamy do czynienia. Korupcją absolutną, niszczeniem człowieczeństwa. Nie chcę podawać przykładów, których mamy pod dostatkiem na co dzień, że Kościół potrafi niszczyć tych, którzy mu się sprzeciwiają.
I proszę Państwa, tym cytatem z Lorda Actona zakończymy dzisiejszą rozmowę, dedykując ów cytat naszym politykom, naszym biskupom. I dziękuję bardzo Panu.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję.